Jest pan Bolesław, panowie. Jest godzina trzynasta jeden. Dobra, on musi mi sprawdzić samochód, czy nie mam jakiegoś tego, nie? Castorama. Tu bym mu miał ścinkę dobrze z nim. <laughs> Musi sprawdzić mi auto, czy nie mam gołębi. Dobra, puszczaj!
Bo, bo panowie pod ten, ten chmurę coś mieć w, w tym, cwaniaczek.
<laughs> Zobaczcie, będzie mi sprawdzał samochód. Nie? Dawaj, bo murzynki mi lecą. Nie mam nic. No wyrzuciłem te klas.
Nic nie ma, chyba że Słolkę gdzieś wystawił.
Przemek stoi tam. <laughs> Dobra, lecimy, panowie. Godzina trzynasta.
osiemdziesiąt cztery murzyna, sześć, sześć kolorowych.
osiemdziesiąt cztery murzynka. Tą klatkę ci pożyczę.
Trzymaj to, Tomek.
Dobra, to we trzech weźmiemy. Gotowi? Hop, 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 hop. Jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. Jeszcze nie wiedzą, o co chodzi.
Castorama Elbląg.
Castorama, Elbląg, Boluś puszcza. Asy, asy. I P T lecą, kolorowce, nie? To kadarki, kadarki twoje?
Tak.
Ile dałeś? osiemdziesiąt sześć?
osiemdziesiąt cztery, o jeden już przesiadł na ten, kurwa. Dwa, kurwa, co one nie mogą wyjść.
One po materiał przyjechały. Żebyś gołębnik im powiększył.
Klatka ciasno zakręcona.
Gdzie ciasno w klatkę? Ale mu go tutaj skrzywdził troszkę. Poszedł jeden. Ten bez nogi, ty, bez nogi był jeden. Ja nie mogę, bez nogi. Ty, na tipes, tipesy założyłeś?
Testów nie było.
Idą, idą w górę.
Ostatnio te słabe też poprzychodziły, tam po dwóch dniach, ale poprzychodziły.
Zobacz, jakie, ty, jakie chmury idą. Chmury ostre, panowie.
Rano znowu, znowu się lekko rozwaliły. Dobra było.
No i dobrze. Teraz muszą w tamtym kierunku lecieć, na tą wieżę.
Teraz pójdą albo na pana Andrzeja, albo na ten.
Ja nie gonię.
Ale pana Andrzeja tak chodzą, że nie wiem, czy by je dogoniły.
Ja nie gonię to.
Także wyłączmy jeden, tu jest sześć, siedem, osiem niżej.
A czemu pocztowych nie wziąłeś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Osiem niżej, no.
Leniusz, leniuszków, sześć murzynów i te dwa kolorowe. Osiem sztuk.
Czarnego jakiegoś dałeś?
Tak, dałem jednego czarnego. Sześć tych kolorowych, jednego czarnego, osiemdziesiąt cztery murzyny.
Tu dają.
Tam, tam pracują.
Bolek się bierze za lotowania, to dobrze. Niech na drugi, drugi lot jego. Drugi lot twój dopiero.
Tak, pierwsze butelki puszczali tam, a teraz
No i teraz jak już przyjdą, już może się walić coraz dalej. W którym kierunku lecisz? Teraz wiesz, gdzie by się puścił?
różnie, Andrzejku, tam będzie się leciało.
Na raczki tam. Tam do ciebie, gdzie się...
No można, można, można tam.
Tam byś teraz już. Jak wrócą. Już wiedzą, o co chodzi.
A gdzie te osiem jest?
Tutaj.
Nie, nie, trzy są tutaj już, idą do Niemców.
Cztery już tylko. A tam cztery, zobacz.
Gdzie?
No, cztery, pięć, sześć.
A, tam idą się.
One już idą same, zobacz. O jest, tutaj oj, są osiem. Jest, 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 jest.
Te kurwa niżej to one szybciej dojdą niż te wyżej.
A te idą wysoko już.
Nie idą tak wysoko, już do wysokości to im brak.
Coś tam chodzą. Ja pięć minut nagram i uciekam.
No,
Tamte, ty, tamte poszły do domu.
nie, nie, są, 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 tu klepią, zobacz, widzisz?
Przyszły?
Tak jak, ta, jak była ta ósemka, tak jest.
A no są, no. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem. Trzymają się.
Trzymają się. No, sobie klepią nad Castoramą.
Tu ten dosiadł. O i już je, dwa zjechały, zjeżdżają dwa do nich, dobra.
No, jeszcze dwa do nich dołączyły, dziesięć.
A pogoda się psuje, zobacz.
Pogoda się psuje, było słoneczko. To dziesięć chodzi, a lot tam już się rozwija.
Tutaj dosiady.
A te siatki sobie chodzą dziesięć niżej i chodzą, i też strzelą.
A tam lot. Niech myślą.
Myślą, znowu dwa odskoczyły od stanu do tej grupki.
Niech myślą.
O, teraz znowu cztery odskoczyły.
Cztery zjeżdżają do tych niżej, nie?
Jeszcze na razie tam, na razie się złapały z powrotem.
A tamte już też zjeżdżają chyba.
I teraz wtedy, Andrzejku, muszą pochodzić się, rozchodzić.
Muszą tam iść, o.
W tamtą stronę muszę. Tam, tam, tam.
Na skos. Na ten komin tam z tyłu, nie?
Te na razie dołem, o, tak jak te, te dołem idą, by teraz szły cały czas tam, tak jak ten koczyk kolorowy ciągnie, to by szły dobrze.
Castorama, panowie. Castorama. Bolek nie pęka.
Ale te chyba już się z tymi złapią.
Rano było, rano było pięknie.
Rano było pięknie, teraz jest po trzynastej.
O, teraz się złapią.
Teraz chyba się złapią te gołębie.
Tak.
Jeszcze nie, bo tamte, tamte dobrze już szły.
Nie, te, teraz już za chwilę.
Nie, jeszcze się nie, jeszcze się nie złapały, ale złapią się chyba, bo te idą do tych, tak jak, tak jak tam wtedy było na tym pierwszym lotniska, tak jest.
Złapałeś.
Doszły do tamtych.
No i dobrze, się nauczą.
Dwa tam jakieś osobno widzę, tam poleciały w stronę domu już. No, mądrzejsze, jakieś cwańsze. Ciągną tam.
Mają pod wiatr.
Mają leciutko pod wiatr, nie ma mocnego wiatru. Mają lekko pod wiatr, tam nie.
Wywijają, wywijają.
Tak, to nie mogą.
Dobra, to teraz dzwonię po moje, niech puszczą, nie?
<laughs> Tak.
Co?
Teraz Andrzej mówi, tu ma swoje, to się schowamy, Bolek będzie puszczał.
Z krzaków, z, z piwnicy, z piwnicy moje puściły.
Bolek, bo Bolek mu przekiwał ten, ale, ale on to następnym chyba naszym samochodem może przyjechać. <laughs>
<laughs> Dobra, niech dawaj, machaj. Puszczaj teraz, puszczaj. Niech żona, żona mi, żona będzie puszczała.
No tu puszczaliśmy też z Andrzejem do haka chyba się dwa lata temu też był.
<laughs> Rok temu.
Rok nie, bo ja rok temu, aha, no, a mo mogło jeszcze być, jak jeszcze, jak jeszcze nie sprzedałem tych starych.
To dwa lata. A może i rok. Janka też dawaliśmy.
Teraz sobie będą szły na, na, na Andrzeja chyba, bo zmieniają kierunek.
Wtedy też tak walczyły, nie? Szły na mnie z powrotem.
Też, też tak sobie tego.
Niby już szły na ciebie, zobacz, nie? Co? Ale jakbym ci tak obsadził wszystkie, nie?
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery murzyna.
To ty, jakbym ci wszystkie obsadził, to byś nastrał w gacie, nie?
A mam co jeszcze ganiać, tam bym nastrał, tam tylko gołąb.
To czemu nie pozwoliłeś mi podpuścić tu?
No bo jeszcze nie, no bo nie przepuszczane drugi raz, no jak kiedyś tak miałem, czekać, to, to, to też by zaraz miał do haka puszczać.
Boluś, kozak. Poszły na, na mnie idą. Dobra, dzwonię do sąsiada, niech też goni. Dobra.
No sąsiad zaraz może zagnać, bo sąsiad akurat tak o czternastej przyjeżdża z tego chyba, ale jeszcze, ale jeszcze czternastej nie wiem, nie, idą w złym kierunku.
On będzie miał bliżej, nie? Ale moje też dzisiaj poszły na Malbork.
Tak?
No, zobaczysz film.
Idą w złym kierunku. Teraz tutaj przeprawa.
Tu tak lampą świrują. Przeprawa będzie, nie?
Przeprawa będzie. Jakby tu poszły na skróty, to nie jest daleko. Ale jak to gołąb, zamiast zrobić tam te trzy korek, cztery.
Ogólnie jeszcze tutaj to nie były, jak nie odchodziły ci tak daleko, nie?
No nie, no nie były, tak samo jak i tam na lotnisku nie były. Ale kiedyś muszą być.
Ale już te dosiady się ładnie trzymają się.
O, i ale
O jest, tu zobacz, idzie ten kanarek, kanarek idzie.
gdzie?
O tutaj.
Kanarek kolorowy.
<laughs> Jest kanarek tutaj, ale daje, nie?
<laughs> Jeden.
Kanarek, on będzie pierwszy. No, poszedł do domu. O, idą na mnie, chyba jadę zgonić, Boluś.
Idą na Andrzeja, już tam prawie są nad cyrkiem. No już tam gdzieś są nad cyrkiem, są, są, są nad cyrkiem.
Co? Minęły Biedronkę, nie?
Tak, już, już tam są śmiało gdzieś koło, zaraz będą tam koło Andrzeja. Andrzej mój zaraz pali rurę, no się goni do haka. No jak hak by był, to by na pewno nie było za wesoło. To jest właśnie to, w którą stronę pójdę. Teraz już nie wiem, czy to widać.
Idą na mnie.
Nie wiem, czy to jeszcze je widać. Próbuję przybliżyć.
Widać, widać, widać. U mnie je widać ładnie. Ja mam cały czas na przybliżeniu.
Próbujemy dać na całe przybliżenie.
Idą na mnie, Boluś. Ale próbują tu iść i wracają tam.
Idą nad Andrzeja teraz.
Ciach, ciach, ciach.
Ciach, ciach, ciach. I były nad Castoramą, a zaraz będą na środku Elbląga.
I będzie...
Jakiś jeden odskoczył, widzę. Dobra, to za bardzo panowie nic nie widać.
Tu za tym słupem są.
Ja zaraz będę jechał. Chyba że tu jeszcze dojdą tutaj, to wtedy coś dogram.
Dobra, Boluś, ja też uciekam, tam nagram na światłach jeszcze. Poszły na mnie. Nie, bo ja czekam na moje. Żebym wiedział, to bym gonił. Panowie, tutaj chodzą. Widzicie, wracają ode mnie. Tu są nad tym drzewami. Zaraz wam pokażę. O, tu idą. Wracają ode mnie. Były nade mną prawie. Do mnie jeszcze daleko mają. Są, tu idą teraz na Bolka równo. Widzicie? Tu dają. Przeprawa mocna będzie. Staniemy. Pokażę wam, gdzie chodzą. Tu chodzą. Tu. Tu jest cyrk. Z kilometr mają. Bliżej mają do mnie niż do niego. Dobra, lecimy. Ale idą w moją stronę. Dobra, lecimy zobaczyć, czy coś doszło. Jak nie, to do samego Budapeszta zgonię.